Siema mordeczki. Cześć. Większość z Was, glazurników, do wykończenia zewnętrznej krawędzi płytek wykonuje cięcia pod kątem czterdziestu pięciu stopni, tak zwane jolly. Pracę to można wykonać na przecinarkach elektrycznych chłodzonych wodą, można ciąć z ręki szlifierką kątową, można również używać tego typu przystawek do szlifierek kątowych oraz dedykowanych do tego tarcz. Dzisiaj pokażę Wam przystawkę firmy Sendi, model Sendi Cut czterdzieści pięć. Waga tego urządzenia około trzech kilogramów. Gruba blacha trzy milimetry, naprawdę solidne, ciężkie urządzenie. Prowadzenie na ślizgach teflonowych plus łożyska. Odciąg do odkurzacza do ściągania pyłu. Tutaj macie regulację pochyłu oraz regulację, do, żeby dostosować to do grubości płytki. Do tego tarcza. Tarcza również firmy Sendi, Perfect Edge, średnica sto dwadzieścia pięć milimetrów. Cały taki zestaw do końca września mamy w promocyjnej cenie osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Znajdziecie go na stronie naszego sklepu internetowego PROAGMAR w zakładce Cięcie czterdzieści pięć lub w zakładce w zestawie taniej. Dzięki, hej!